Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was w takim odcinku z Yu-Gi-Oh! Master Duel, w którym zaprezentuję Wam, jak w łatwy sposób można uzyskać dodatkowy crafting materiał za pomocą takiego, może nie exploitu, a właściwie wykorzystania mechaniki gry. Mianowicie, w momencie, kiedy craftujemy pierwszą kartę o poziomie super rare lub ultra rare, to wówczas dostajemy możliwość otwarcia pakietu, w której ta karta się znajduje. Zatem karta Marshalling Field, którą teraz pokazuję, znajduje się w trzech różnych boosterach, jak widać, w trzech różnych pakach. Więc w momencie, gdy ją skraftujemy, uzyskujemy możliwość otwarcia wszystkich tych trzech boosterów za darmo. Tak po prostu działa mechanika gry. Zatem wydajemy 30 crafting materiału karty Super Rare i otwieramy trzy pakiety, z których mogą nam się trafić kolejne Super Rare'y lub nawet Ultra Rare'y. Zatem łatwo jest sobie skalkulować, że żeby wyjść tutaj co najmniej na zero, trzeba otworzyć co najmniej dwa Super Rare'y. Właściwie otwierając dwa Super Rare'y, to już jesteśmy na plus, ponieważ wydaliśmy 30 na skraftowanie jednego Super Rare'a, którego zdisenchantujemy, czyli jesteśmy w ten sposób 20 crafting materiału do tyłu i otwierając dwa kolejne Super Rare'y, możemy je również zdisenchantować za kolejne dwa razy po 10, czyli po 20, czyli w tym momencie crafting pierwszego Super Rare'a nam się zwraca, a jesteśmy do przodu o cały crafting materiał, który uzyskamy z kart, które otworzymy. Może tam się trafić ultra rare, może tam się trafić więcej super rare'ów, mogą tam się trafić zwykłe rare'y, mogą tam się trafić karty normalne, wiadomo, jakieś foile i tak dalej. Tutaj w tle, kiedy ja o tym mówię, trwa opening tych pakietów i z tego, co kojarzę, udało mi się tutaj otworzyć trzy super rare'y. No nie uprzedzajmy faktu, bo mam jeszcze jeden pakiet do otwarcia. Altered Heraldry. <laughs> Te nazwy w Yugu są szalone niekiedy, więc obejrzyjmy, co tam się trafi. W tym też się trafi jakiś super rare, z tego co mi wiadomo. No i mamy Marshalling Field, czyli dokładnie to, o czym mówiłem. Dostajemy pakiety, w których może trafić się ta karta i to jest najlepszy dowód na to. Skraftowaliśmy Marshalling Field, trafiło nam się Marshalling Field. Także po całym zabiegu mamy 4 super rare'y, które możemy zdisenchantować, więc jesteśmy 10 crafting materiału do przodu, plus crafting materiał ze wszystkich pozostałych kart. Mam nadzieję, że jasne. Trzymajcie się.